Witam. Dzisiaj brunatna koszula, brunatny krawat. Cóż, najwyższy czas, żeby poświęcić Konfederacji e, oddzielny filmik. No, dostajemy się od nich ostatnio e, ostro. Ci, którzy mnie oglądają w miarę, w miarę regularnie, może pamiętają, jak przed wyborami do Parlamentu Europejskiego namawiałem do głosowania na całą prawicę tożsamościową, czyli także na Konfederację. No w tej chwili zdecydowanie zmieniłem zdanie. Tak naprawdę zmieniłem je już natychmiast po y, tamtych wyborach, wyborach kiedy, kiedy zaraz po wyborach odeszła z Konfederacji Kaja Godek, Liroy Marzec, y, pan Jakubiak. Y, no i z, z, zostali ci, których chyba najmniej, y, najmniej lubię. No i jest jeszcze pan Grzegorz Braun, który, który jest, jakby tu powiedzieć, no y, zrobił dużo dobrego, bo, bo sporo naprawdę sensownych rzeczy nakręcił, ale y, chyba goni w tej chwili trochę w, pię- w piętkę. Zostali działacze pokroju Korwin-Mikke i jacyś politycy, którzy kandydują tak naprawdę pracując i żyjąc poza y, Polską. Sebastian Ross y, na przykład, no akurat z nim najwięcej gdzieś tam koresponduję i wykłócam się, więc, więc akurat o nim, o nim pamiętam. Ludzie, którzy pobierają zasiłki i zarabiają gdzie indziej, a uwielbiają komentować i narzekać na to, co jest tutaj. No chłopie, przeprowadź się tutaj, pracuj tutaj, żyj tutaj, a później zajmuj się, zajmuj się polityką. Nie oznacza to, że odmawiam ludziom, którzy mieszkają poza Polską, prawa do komentowania polskiej rzeczywistości. Nie, ale jak jesteś politykiem i kandydujesz w wyborach, mieliśmy już takiego jednego Wincenta Rostowskiego i nigdy, mam nadzieję, więcej. <clears throat> Ale wracając do Konfederacji. Gdyby słuchać tego, co mówią, piszą konfederaci, to okazałoby się, że my nie żyjemy w Polsce, tylko w Judeopolonii. To jest jakiś ich Matrix taki. Nie widzą tego, że dla walki z pewnymi stereotypami rząd PiS przez cztery lata zrobił więcej niż wszystkie pozostałe przez dwadzieścia kilka lat. Można kwestionować niektóre wydatki na Fundację Pamięci Narodowej, bodajże chyba tak się nazywa ta organizacja, ale na przykład to, że niedawno, pierwszego września, w największych czasopismach i mediach świata pojawiły się informacje o, o tym, że wojna wybuchła pierwszego września w Polsce, co dla wielu niepolaków jest zaskoczeniem, uwierzcie mi, że tak, bo dla nich wojna zaczęła się w momencie, kiedy Niemcy zaczęli bombardować Anglię, Londyn, to dla Anglików, dla Francuzów tak naprawdę, kiedy przekroczyli linię Maginot, dla Amerykanów, kiedy Japończycy zbombardowali Pearl Harbor. Każdy inaczej to odbiera, ale wojna zaczęła się pierwszego września, ta prawdziwa, druga wojna światowa, zaczęła się w, w Polsce, Wieluń, Westerplatte. I to PiS wprowadza to do świadomości y, polityki historycznej całego świata. I teraz tak, konfederaci, y, myślę, że macie niewielkie szanse na to, żeby przejść próg wyborczy. Ale jeżeli go przejdziecie, to z kim wy będziecie próbowali współrządzić? Z Platformą? Z PiS-em? No bo z nikim innym nie możecie. I jedni i drudzy to są zdrajcy interesu polskiego, według was oczywiście, którzy zaprzedają Polskę Izraelowi. Ja się pod jednym, w jednym punkcie zgadzam. P O to są, to jest organizacja, która działała ewidentnie i działa na niekorzyść Polski. Ale raczej nie wyprzedają Polski Judeo, czy tam Izraelowi, jak wy to nazywacie, tylko podporządkowują Brukseli i Niemcom, no częściowo także interesowi rosyjskiemu, prawda? No podpisanie takiej, a nie innej umowy na zakup gazu ziemnego i ropy przez y, premiera Pawlaka, no jednoznacznie było y, jakby w interesie Rosji, a nie Polski. A więc opamiętajcie się, konfederaci, nie macie żadnych szans na współrządzenie, więc może trochę stonujcie. My naprawdę nie żyjemy w Judeopolonii, tylko żyjemy w Polsce. I PiS jest tą partią, która pozwala z nadzieją patrzeć w przyszłość. Wy na pewno nie. Jesteście planktonem, niestety folklorem polity- politycznym. Od was zależy tylko, czy w ogóle odegracie jakąkolwiek rolę konstruktywną. Na razie na to się nie zanosi. To chyba wszystko, co mam do powiedzenia. Do usłyszenia w następnym filmiku. To pewnie nie będzie ostatni filmik na temat Konfederacji, który nagram przed wyborami. Dziękuję.